Premier zabrał głos w brytyjskim dzienniku 2 dni po unijnym szczycie, który nie przyniósł przełomu w kwestii pieniędzy dla Polski. Dziennikarze Financial Times pytali szefa rządu, co się stanie, jeśli Komisja Europejska wstrzyma Polsce fundusze.
Jeśli Komisja Europejska rozpocznie trzecią wojnę światową, wstrzymując obiecane Polsce pieniądze, będę bronił naszych praw wszelką bronią, jaka jest w naszej dyspozycji.
To taka metafora. No, oczywiście nie chcemy dużej awantury z Unią, ale też nie będziemy łatwo ustępować.
Mocnych słów w wywiadzie było więcej. Premier wezwał Brukselę, by wycofała groźby kar finansowych.
To byłaby najmądrzejsza rzecz, jaką mogą zrobić, bo wtedy nie rozmawiamy ze sobą z pistoletem przy głowie.
Użyte przez Mateusza Morawieckiego stwierdzenia wywołały lawinę komentarzy.
Świat zdębiał po wywiadzie polskiego premiera. W polityce głupota jest przyczyną większości poważnych nieszczęść.
Czy premier Morawiecki chce dzisiaj porównać Unię Europejską do nazistów czy do Sowietów, którzy później do tej drugiej wojny dołączyli?
Wypowiedź polskiego premiera skomentował też rzecznik Komisji Europejskiej.
Unia Europejska to projekt, który skutecznie zaprowadził pokój pomiędzy jego członkami podczas 68 lat trwania i zamierza to kontynuować. Pomiędzy państwami Unii i unijnymi instytucjami nie ma miejsca na retorykę wojenną.
To jest hiperbola, zabieg retoryczny, który jest stosowany w różnego rodzaju wywiadach i literaturze.
Współpracownicy premiera łagodzą, opozycja przekonuje, że tak mocne słowa pogłębią konflikt z Komisją Europejską.
Narracja niewspółmierna do sytuacji. Panie premierze Morawiecki, proszę nie przeginać, bo już byli tacy, którzy napinali muskuły, a później podkulali ogon.
Szef kancelarii premiera tłumaczył, że wojenna narracja premiera to celowy zabieg odpowiedni wobec niesprawiedliwego traktowania Polski przez unijnych urzędników.
O tym trzeba mówić właśnie prosto, twardymi słowami, bo one oddają dzisiejszą rzeczywistość, a dotarcie z przekazem o prawdzie jest szalenie istotne.
Premier przedstawiał dziś program dotacji do samorządowych inwestycji i przekonywał, że to dowód, że nie jesteśmy uzależnieni wyłącznie od unijnych funduszy.
Nie damy się dyskryminować. Będziemy walczyć o równe warunki Polski w Unii Europejskiej.
Bruksela czeka na ruch polskiego rządu, głównie na likwidację Izby Dyscyplinarnej.
Są gotowe projekty.
Tak zapewniał wiceminister sprawiedliwości. Minister Michał Dworczyk precyzuje, w rządzie trwa ciągle dyskusja nad zakresem zmian.
Czy będzie dotyczyła wyłącznie Izby Dyscyplinarnej, czy też szerszej reformy, która jest niezbędna, jeśli chodzi o polskie sądownictwo.
Projekt ma być przedstawiony do końca roku. Mira Skórka, Wydarzenia.